Cześć, Tomek, benchmark kropka p l. Dziś do naszej redakcji trafił nowy smartwatch od Samsunga, Samsung Gear S. Opakowanie jest nowe, nietknięte. Zobaczymy, co jest w środku. Smartwatch w wersji białej z folią ochronną. Z tyłu od strony wewnętrznej sensory U V, bicia serca, klapka na y, kartę nano SIM
Na przesiadce nie wiem.
i oczywiście pasek regulowany. Co w kartonie? Stacja ładowania z dodatkową baterią trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin
Byłem to wiadomo, że ma tam
oraz ładowarka standardowa, bez odłączonego kabla.
Akurat nie wiem, co to za... Tomek mówi, że oni sześć przywieźli.
To jest najprawdopodobniej przyrząd do y, otwierania y, klapki od slotu kart SIM.
Sześć, sześć to przywieźli, a jeszcze przecież chłopacy otworzą, nie? To jeszcze się złoży.
Sam smartwatch ma, sam smartwatch ma duży, zagięty ekran y, AMOLEDowy. Zobaczymy, czy się uruchomi. Hmm, wymagane jest połączenie oczywiście z y, aplikacją na smartfonie, przepraszam. Y, natomiast my będziemy używali y, Geara S y, z Galaxy Alpha. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Trzymajcie rękę na pulsie. Do zobaczenia.